Ksiądz Dolindo wszystko, co w Apokalipsie jest napisane, bo ta księga jest skomentowana od pierwszego do ostatniego zdania dosłownie, widział w tym wszystkim zapowiedź tego, co już się na naszych oczach dzieje, chociaż nie zawsze, powiedziałbym, to jest jednoznaczna interpretacja. To znaczy, kiedy na przykład mówi o nadejściu Antychrysta, to zdaniem księdza Dolindo kiedyś pojawi się osoba, która rzeczywiście takim dosłownym antychrystem będzie. To znaczy takim przywódcą, prawdopodobnie politycznym, który będzie domagał się własnego kultu, będzie promował własny kult, będzie kimś w rodzaju takiego antymesjasza właśnie, to poniekąd jego imię znaczy. Ale też ksiądz Dolindo mówi, że pewnego rodzaju antychrystami są też, czy byli ludzie, przywódcy, ale też twórcy doktryn, których w historii oglądaliśmy. Mówi to o Stalinie, tu wymienia różne nazwiska, też odnosząc się do tego, co inni na temat antychrysta piszą. Odnosi się w ten sposób na przykład do twórców modernizmu, czyli takiej herezji, która może wprost nie jest w dzisiejszych czasach głoszona, ale przy oczywiście tam różnych dość pewnie filozoficznie wysublimowanych niuansach sprowadza się do tego, że nie uznaje się Chrystusa za Boga, tylko za człowieka. Być może wybitnego, specjalnego, może nawet mającego z Bogiem jakąś szczególną relację, ale nie będącego Bogiem samemu. I zdaniem księdza Dolindo to myślenie, czy twórcy tego myślenia też w pewnym sensie są antychrystami, kimś takim, kto tworzy fałszywy kult. Ale właśnie, z jednej strony mamy te odniesienia do konkretu, z drugiej ksiądz Dolindo nigdzie nie mówi wyraźnie, nie pokazuje palcem, nie twierdzi, że koniec świata, powtórne nadejście Chrystusa nastąpi w roku 1900 którymś czy 2000 którymś. Prawdę mówiąc, trudno w jego książce znaleźć nawet rozważania, które by wskazywały na jakiś konkretny moment dziejowy, kiedy to musi nastąpić. Raczej tak samo jak Apokalipsa sama kończy się wołaniem o to, żeby Chrystus przyszedł, tak samo i ten komentarz, który ksiądz Dolindo napisał, to jest takie wezwanie. Na końcu książki ono się pojawia wprost, do tego, żeby wreszcie nastąpił koniec czasów. Te wydarzenia, które ksiądz Dolindo obserwował, Druga wojna światowa, która, no jeżeli spojrzymy na to, jak na nią ludzie patrzyli, na to, jakie, nie wiem, książki, wiersze powstawały, w czasie wojny, po wojnie, dla bardzo wielu ludzi była taką traumą, że właściwie wszystko się wokół wojny kręciło. To znaczy, jeżeli powstawała jakakolwiek książka o wojnie, choćby ta wojna się toczyła jak u Tolkiena w fantastycznym świecie, no to dla współczesnych to była opowieść o II wojnie światowej. Jeżeli ktoś pisał, nie wiem, wiersz czy książkę o śmierci, no to wiadomo było, że to się odnosi do tych wydarzeń, które wszyscy widzieliśmy. Ksiądz Dolindo z jednej strony widział działanie sił, powiedzmy, dobra i zła, najogólniej rzecz ujmując, w czasie wojny, ale też nie twierdził, że to jest Armagedon, że to jest ostateczna walka, że to jest starcie niewiasty ze smokiem na przykład, które się w 12 rozdziale Apokalipsy pojawia i o którym ksiądz Dolindo dużo pisał. Z jednej strony, kiedy na przykład ksiądz Dolindo pisał o żelaznej szarańczy, która jest w Apokalipsie, no to wyraźnie przykładał te słowa do tego, co sam widział, do nalotów na Neapol, do maszyn, które można interpretować jako coś w rodzaju takiej właśnie apokaliptycznej żelaznej szarańczy, ale z drugiej strony nie twierdził, że słowa świętego Jana zapowiadają dokładnie naloty na jego miasto.